Święta, święta wielkanocne, święta, święta wielkanocne są przyjemne i radosne i są one na wiosnę. Święta, święta wielkanocne, święta, święta wielkanocne są przyjemne i radosne i są one na wiosnę. Cześć, witam Was, to jestem ja, Gracjan. Z okazji świąt wielkanocnych życzę wszystkim dużo szczęścia i radości, i miłości, i pogody ducha, i pięknych różnych y, y, potraw na stole świątecznym i ozdób pięknych, właśnie takich kolorowych, różnych, i tulipanów, i kwiatków, i takiej rzeżuchy pięknej, i, i, i kurek, i pisanek świątecznych wspaniałych, i dużo różnych innych, i takich zajączków, i króliczków, i baranków, i kurek, i w ogóle dużo różnych potraw pysznych, i jajek, dużo jajek, bardzo fajnych pisanek i jajek, dużo zjedzonych jajek z chrzanem albo z majonezem. A oprócz tego jeszcze na słodko babki wielkanocne, piaskowe albo drożdżowe i tak samo mazurki pięknie przystrojone, kolorowe, świąteczne i inne ciasta też bardzo fajne i smaczne. Także życzę wszystkim wesołych świąt i pięknych chwil spędzanych zarówno w domu przy stole świątecznym, jak i na powietrzu, na świeżym powietrzu, wśród zieleni, która w tym roku piękna jest, bo ponieważ jest piękna już wiosna, więc w, życzę wszystkim tych chwil spędzanych pięknych wśród kwitnących kwiatów wszędzie dookoła, wśród zieleni i na świeżym powietrzu. I pozdrawiam wszystkich i żeby te święta były dla wszystkich wesołe, radosne, pogodne i wspaniałe. Na razie pozdrawiam i na razie cześć! Święta, święta wielkanocne, święta, święta wielkanocne są przyjemne i radosne i są one na wiosnę. Święta, święta wielkanocne, święta, święta wielkanocne są przyjemne i radosne i są one na wiosnę. La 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 la. La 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 la. Święta, święta wielkanocne, święta, święta wielkanocne są przyjemne i radosne i są one na wiosnę, i są one na wiosnę. Dziękuję. Na razie, cześć. Mm.